Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry, jaką oczywiście jest Pokemon Fire Ash. No i słuchajcie, dzisiaj zmierzamy do drugiego miasta, tak właściwie na tej wyspie, czyli do Iki Town. Czeka nas tam spotkanie prawdopodobnie z Kahuną wyspy, ale no to wszystko jeszcze chwileczkę sobie poczekamy, zanim go spotkamy. Tak więc nie zapomnijcie już teraz zostawić łapki w górę, jak będzie wam się podobać, a ja już, moi drodzy, no co tu dużo mówić, już lecę, zobaczymy, co my tu mamy. Pierwszy domek, pusty domek, lodówka tylko i stolik, no przynajmniej kuchnia jest. Hala jest kahuną tej wyspy, możesz wyzwać go dopiero po pokonaniu jednego wyzwania na tej wyspie. Okej. Właśnie, bo tutaj to są wyzwania, tu nie ma odznak, słuchajcie. Mój mąż jest z Hoenn, o proszę. I uważa, że gymy są lepsze niż wyzwania wysp. A ta znowu się nie zgadza, no okej. To jest w sumie nawiązanie do tego, że wiele osób się kłóciło, co jest lepsze, czy lepsze były standardowe odznaki, czy lepsze były wyzwania wysp. No i moi drodzy, powiedzcie mi tak szczerze, co woleliście? Zwykłe odznaki, czy może jednak wyzwania wysp, które były tylko w siódmej generacji? No w ósmej są gymy, ale też są takie trochę wyzwania, powiedzmy, tam trzeba jakieś, wiecie, czasami fajne rzeczy robić, żeby przejść, ale no ogólnie też są odznaki, tylko w siódmej genie były te wyzwania. Czekajcie, co to za miejsce? Aha, że tutaj oddają cześć Pokemonowi. Okej, ale jakiemu Pokemonowi? O, Stardustika dostałem, fajnie, fajnie, przyda się. Tu jest jakiś rzeczywiście monument, ale nie można do niego podejść. Tak, wiem, o nie, w każdym regionie jest, kurczę, już muszę zagadać. W każdym regionie jest ktoś, kto nam tłumaczy, jak w tej grze ewoluuje się Pokemony, których w normalnych grach nie da się samemu ewoluować. O, proszę, słuchajcie, tu jest Hala, witaj w Iki Town Ash. A więc postanowiłeś tak wykonać tutaj wyzwania tutaj w Aloli. Aha, czuję twojego ducha walki. Co? Muszę iść na drogę numer 2? Okej, czyli czekajcie. W tym momencie dobra, ale gdzie ja muszę, czekajcie? Dobra, ja muszę iść na drogę numer 2, dobra. Tylko droga numer 2 to przecież była kawałek drogi, stąd to jest. To nie jest wcale tak bliziutko. Ale to rzeczywiście tak też było, słuchajcie, tak też było w tych oryginalnych grach, z tego co kojarzę. Ojejku, dobra. O, Ribombee, dobra, ciekawe Pokemony, ale no naprawdę nie jesteś w stanie uciec przed tym Pokemonem? A jeszcze przez przypadek go A, dobra, jak już go uderzyłeś, to dawaj z plaka rozwalimy. Dobra, ale no proszę cię, Kaidus, co ty nie możesz uciekać przed takimi puksami? No co to ma być? Nie no dobra, spokojnie, spokojnie, dajcie mi Max Repele i będzie dobrze. <laughs> Dobra, Max Repel jest. Gdzie tu było przejście? Tu było przejście? Gdzie ja idę w ogóle? Gadałem z tym gościem ostatnio? Nie.
Czekajcie, jak ja stąd wychodziłem? A, ej, tu jest przejście. Nie, to nie jest przejście. Jak ja tutaj ostatnio wychodziłem stąd? Czekajcie, no tu jest Iki Town. A tu jest przejście, wydawało mi się, że to jest jakiś wyższy poziom. A, dobra. Dobra, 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 nic się nie dzieje. A tu wciąż nie mogę wejść, no ale tutaj nie ma drogi numer 2. Ona odchodziła jakby chyba od poprzedniego, kolejnego miasta tak jakby. Się człowiek nałazi, słuchajcie, się człowiek nałazi. No ale dobra, tutaj mamy Holy City. No i jeszcze może bym tylko, bo nasz Pokémon troszeczkę dosłownie oberwał, więc może skorzystałbym z centrum Pokémon, jak mam taką możliwość. Dawaj, ej, a z tą dziewczyną nie pamiętam, czy ja gadałem. Aha, tak, z tobą gadałem, mówię, tylko że markety też są w tym samym miejscu, co to. Tam Litten czeka, ale on cały czas, słuchajcie, chyba czeka, jeszcze nie. Tu była droga numer 2, dokładnie. Jesteśmy w dobrym miejscu. Dobrym miejscu, halt, w ogóle, ej nie, zatrzymał nas Niemiec, najgorzej. Niemiec po prostu, no a jak inaczej to wytłumaczyć? Kto inny mówi halt? No chyba, że po angielsku też jest halt, nie no, może też jest. Ale dla mnie to zawsze będzie niemieckie. <laughs> Dobra. Dobrze jest, załatwione. Co tu dalej mamy? Tu jakieś w ogóle ciekawe ścieżki, tu jest jaskinia i do tej jaskini chyba muszę się udać ogólnie, ponieważ wyzwanie właśnie było w tym miejscu. Z tego co pamiętam, wyzwanie jak się grało w Pokémon Sun, to było wyzwanie przeciwko Gumshoesowi. Natomiast jak się grało w Pokémon Moon, to było przeciwko alolańskiemu Raticate'owi. I nie wiem w sumie co jest tutaj. Nie wiem jak było w anime. Czy to walczyło się, wiecie, z tymi alolańskimi właśnie wersjami, czy nie. Jak to było w ogóle? Możecie mi napisać. Chociaż mi się wydaje... Chociaż nie, dobra, nie będę mówić. Obstawiałbym Gumshoesa. Obstawiałbym Gumshoesa, ale oczywiście pewności żadnej absolutnie nie mam. Dobra, weź, kurczę, on trochę bije, słuchajcie, ten Misdreavus troszkę bije, no nie powiem, nie powiem. Ale ważne, że sobie radzimy. Crystal pokonana, czego ona tam strzegła niby ta Crystal, powiedzcie mi. O, ona kolejna chce do Hoenn, masakra. Mają tam dużo wody również, o i Nest Ball. Dużo wody mają, powiadasz, no w sumie to jest jakieś wytłumaczenie, tam jest bardzo dużo, wiele osób nawet narzekało często, nawet ja trochę może narzekałem kiedyś, że rzeczywiście w tym regionie to wody, a wody aż może za dużo pływania. Dobra, dwa poksy znowu takie średnio korzystne dla mnie jak Spearow, ale no sorry, ale Kaitus już tak podtrenował, że niszczy. O, Cutiefly. Cutiefly, jaki to jest mały Pokémon tutaj, naprawdę, mega malutki. Dobra, Izabel załatwiona. I kolejny Nest Ball. Co oni tutaj tylko Nest Balle mają w okolicy, czy o co chodzi? A ja z tobą też pewnie możemy walczyć. Ja, twój Butterfree nigdy nie przegrał.
A proszę cię bardzo. No nie, wiecie co, zawsze lubię być tym, który niszczy marzenia. Tak samo jak był niepokonany czempion w regionie ósmym, w regionie Galar, w Pokémon Sword, też był niepokonany, też było fajnie go rozwalić w końcu i zniszczyć mu jego marzenia. A potem jeszcze wygrywać z nim w Battle Tower kilka razy, <laughs> żeby nie czuł się taki niepokonany. Dobra, o, jeszcze tym. Tak, tutaj jest wyzwanie, świetnie, słuchajcie, nasze pierwsze wyzwanie sali. O, Cottonee, same takie Pokemony, z którymi radzę sobie bezproblemowo. Dobra, Ashley załatwiona. No i co my tu mamy, moi drodzy? Co my tu mamy w tej jaskini? Gdzie jest nasze wyzwanie? Jest! Słuchajcie, to będzie totem Gumshoesa. Dobra, czy jestem na to gotowy? Aha, wybieram, ile Pokemonów mogę użyć. Czyli pewnie mogę, obstawiam, że mogę użyć tylko 3 Pokemonów. No mam 2, więc chociaż już tyle. No dobra. Jaka muzyka! Totem Pokémon Gumshoos. Ej, 3 Pokemony. A, bo to podwójna walka teraz jest, o kurcze. Ej, ale muzyka to taka poważna. Dobra, ty walnij w Yangusa, natomiast ty weź, no Pikachu będzie bezproblemowo walczył z Gumshoosem, ale to jest zwykły Gumshoos, moi drodzy. To jest zwykły Gumshoos. To jest zwykły Yangus. Załatwione. Okej. A kto kolejny? A może tamten był specjalnym Gumshoosem? Tamten miał 20 poziom, to tamten mógł być totemem, ale no sorry, jakie szanse z Pikachu, co nie? Jakie szanse z Pikachu, ja się pytam. Ej, ale fajnie, że znowu muzyka fajna. Taka jak była rzeczywiście naprawdę w oryginałach. Podoba mi się to. Podoba mi się to i to bardzo, że tak pozmieniali tutaj, żeby była ta muzyka rzeczywiście z oryginałów. Robi klimat, krótko mówiąc. Totem Pokémon Gumshoos załatwione. Czyli tyle. No i biorąc pod uwagę, że musiała być ta podwójna walka, ja mogę go złapać? Nie, ale dostaliśmy od niego Slackofa. I Rotom Dex na to mówi, dobra robota, wracajmy do Hala, okej. Jaki dźwięk wydaje, jak się go dotknie, zobaczcie. <laughs> Ciekawe. W ogóle słuchajcie, bardzo ważna informacja, bo wiele osób o to pyta w komentarzach, chociaż już to tłumaczyłem, to wciąż dużo osób nie rozumie. W tej grze, moi drodzy, nie ma Z-kryształów. Ja wiem, że normalnie cały region Alola polegał na zbieraniu tak naprawdę tych Z-kryształów, ale w tej grze ich nie ma. Aczkolwiek za parę miesięcy pewnie zostanie wydana ma być aktualizacja, w której mają być Z-kryształy, więc fajnie. Fajnie, kryształy będą, ale no jeszcze nie teraz, niestety. Dobra, ej, a tak sobie właściwie pomyślałem, że przecież po co ja tam przechodziłem w ten sposób, jak ja mogłem po prostu, o, do Iki Town się udać, dokładnie. Słuchajcie, chodźmy do Iki Town i porozmawiajmy. Ej, jest tutaj, czy to już będzie, słuchajcie, to? Bo tak sobie patrzę, że co tutaj było? Będzie walka, słuchajcie, tak, będzie walka z Halą w tym momencie. Pierwszym Kahuną, no dobra, Kaidus. Aż w tej walce, moi drodzy, używał, z tego co widzę, Rowleta i Pikachu. Używał obu swoich Pokemonów. No dobra, zobaczymy. Gratulacje za pokonanie totema. Teraz, kiedy już wykonałeś wyzwanie, możesz już walczyć ze mną w wielkim takim wyzwaniu. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Kurczę, to wszędzie wybieram poksy, dobra. A, chyba wiem dlaczego. Chyba wiem dlaczego, słuchajcie. Chyba wiem, o co chodzi. Znaczy, pewności nie mam, ale chyba wiem. Otóż ktoś mi pisał, że ja grałem na aktualizacji, kiedy ja grałem, to jeszcze miałem starsze Fire Ashe i na przykład jak lider miał dwa Pokemony, to ja mogłem walczyć sześcioma poksami. A teraz ponoć jest tak zrobione, że jak lider ma dwa Pokemony, to ja mogę walczyć też tylko dwoma Pokemonami. Rozumiecie? Żeby było trudniej. No, przez większość regionów miałem łatwo, no ale nie miałem wtedy tamtej aktualizacji. Teraz już mam i chyba to na tej zasadzie działa. Ale dobra, znowu słuchajcie, epicka muzyka. Island Kahuna Hala, dobra. O, Crabrawler. Znaczy Crabrawler, dobrze powiedziałem chyba nazwę, masakra. Powinno być easy, bo jest to Pokémon typu walczącego. Jazda z plakiem, potem ma jeszcze typ lodowy, ale teraz tylko walczący. Dobrze poszło. Hariyama, dokładnie. Ja tam Pikachu używać nie chcę, chcę to wszystko załatwić. Oż ty, Belly Druma użył. Ale jeszcze kryta trafiłem, dobra. Belly Drum traci połowę życia Pokemona, ale zwiększa mu maksymalnie atak. To tak jakby, wiecie, 3 Sword Dance na raz. Ale to nie wystarczyło. Kahuna tutejszej wyspy Hala przegrywa niestety. O, dobra robota, tak. Wiadomo, że dobra robota. Wspaniała, wspaniała robota. Weź to jako nagrodę. I dostajemy Arm Thrusta. Ciekawie, dobrze, przyda się. No i teraz Rotom Dex nam mówi, wracajmy i poinformujmy profesora o twoim zwycięstwie. Dobra, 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 dobra. To poinformujemy. Jak widzicie, walka z tutejszym Kahuną nie była jakaś mega trudna, jakoś nam poszło w miarę dobrze. Problemów wielkich nie było. Dobra, gdzie my tu jednak mamy teraz powrót? To nas powinno interesować, no bo pan profesor chciał porozmawiać. Tak, no to wracamy do domku. Trochę się nabiegamy po tych wyspach, jak widać, no ale jak trzeba, to trzeba. Poinformujmy go, Kukuja. Zgaduję, że wygrałeś. Świetna robota, kuzynie. Wiedziałem, że sobie poradzisz. Rockruff jest też podekscytowany. Za każdym razem, jak no, odchodzę, już pewnie wiecie, czeka na to, co tu nas będzie czekać tak właściwie. Dalej, czy daliśmy radę? No Rockruff nam widać bardzo kibicuje. Myślę, że chcę dołączyć do twojej drużyny wręcz. Wow. Okej. Myślę, że dobrze byłoby pozwolić mu iść z tobą. To zaraz, mogę do niego zagadać po prostu Rockruff. Rockruff chce do nas dołączyć. Moi drodzy, oczywiście, że mówimy, że chcemy Rockruffa, dokładnie. Aż, słuchajcie, rzeczywiście dołączy do niego Rockruff w końcu. W końcu tutaj siła naszej drużyny trochę wzrośnie, wspaniale. Czy chcemy nadać mu ksywkę? Chcemy, a ja już włączam z tego powodu, słuchajcie, papier właśnie, papier, kamień, nożyce, <laughs> bo mam w randomizerze, mam, wiecie, taki ciekawy program, można rzucać kostką, można właśnie na papier, kamień, nożyce grać karty, ale ja zawsze ładuję listę oczywiście wspierających, Tutaj, czyli naszych tutaj najlepszych zielonych. I moi drodzy, będziemy, czekajcie, czy jest dość jasno, żeby wszyscy widzieli, żeby nie było. O, i ktoś zostawił followa na Instagramie, więc moi drodzy, pamiętajcie, macie w opisie Instagram, zafollowujcie sobie. Rzadko coś tam wrzucam, ale jak wrzucam, to warto patrzeć, co. Tak więc, moi drodzy, mamy już listę i losujemy. No, kliknąć nie umiem. Proszę, Kuba, Kuba Arbuz, Kuba, gratulacje. Kuba nie był chyba jeszcze żadnym poksem. Nie, ja to zawsze się teraz boję, słuchajcie, czy ja nie popełnię błędu. Bo czasami kogoś nie wykreślę z listy i w ogóle jest źle i jest najgorzej, ale nie. I uwierzcie mi, wiem, że ktoś może powiedzieć, powinieneś pamiętać, kto był poksem. A nie, nie, ludzie, naprawdę, patrząc pod uwagę, ile ja mam ksyw w różnych seriach, to czasami mi się już myli. A szczególnie jak mam dwie serie naraz, czyli na przykład mam teraz serię z Pokémon Sword na streamy i mam na przykład jeszcze serię z Pokémon właśnie tutaj Fire Ash, to wiecie, no po prostu czasami potrafi się to mega mylić, ale dobra, wiemy już, że mamy Rockruffa, że dołączył do nas, uleczmy sobie poksy i idziemy się przespać i zobaczymy, co nas tam dalej czeka. No co takiego? Udaj się do Lili. Potem chciałbym, żebyś porozmawiał z Kiawe w szkole. Okej, czyli czekajcie, po tym jak zdobyliśmy Rockruffa. Ej. Chyba za szybko zdobyłem Rockruffa, moi drodzy. Na to wychodzi, jak patrzę na rozpiskę. Niby powiedział mi, że on chce już do mnie dołączyć, ale zauważyłem według rozpiski Kstemiego, że po pokonaniu Kahuny wyspy Hala miała być przygoda z Kiawem. Czyli prawdopodobnie troszeczkę się pospieszyłem z tym Rockraffem, bo teraz nas czeka właśnie, żeby się udać do rezydencji Lili. No dobra, dobra, może mój błąd, no ale trochę wcześniej, dobra, będzie przynajmniej kogo trenować. 18 poziom, w ogóle jak tam statystyki? Uuu, najgorzej. Zwiększony specjalny atak na rzecz zmniejszonego ataku. Najgorzej. Aj, no muszę z tym żyć, muszę z tym żyć, moi drodzy, że no niestety naturka to mi się fajna, no nie trafiła, niestety, niestety. Czekajcie, gdzie ja tutaj mam? Wait a second, wait a second. Gdzie ja mam moje... A nie, czekajcie, a te Lucky Eggi to chyba muszę w ogóle... O, tu już czeka na nas Kiawę, ale dobra, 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 za chwilę. Kiawę, poczekaj ty na mnie tu chwilę, ja mam tutaj mnóstwo rzeczy do ogarnięcia. A jeszcze się mylę jak szalony. Czekajcie, bo Lucky Eggi, Lucky Eggi, Lucky Eggi, chcę je odzyskać, a one nie zostały tam przy poksach? Czy mi się myli? Czekajcie, move Pokémon. Nie no, pobrałem te Lucky Eggi. No tak, są pobrane. Co ja tego znaleźć nie potrafię? Czekajcie. Rozejrzyjmy się, bo to aż głupio, głupio nie widzieć. Prawda? Dobra. Chwileczkę, chwileczkę. Pewnie nie o, dobra, no oczywiście, że są Lucky Eggi. Ja tylko jakiś taki no, niewidzący dzisiaj. Dobra, będziemy, słuchajcie, trenować tutaj naszego Poksa.
nowego. Nie wiem, czy trzeba leczyć. A nie, w sumie leczyć nie trzeba, no ale dobra. Musimy teraz iść do Lili. No mówię, trochę mamy troszeczkę wręcz za wcześnie tego Rockruffa, ale oj tam bywa. I co? Tak, przepraszam nas, że tutaj nam zabiera dzień z Kiawe, ale chciała mi coś pokazać. Jajko jej się wykluło, zobacz. Kto jej się wykluł z jajka? O kurczę, słuchajcie, dostała przecież jajko i już się wykluło. A tym jajkiem kto jest? Alolański Vulpix. No, not bad. To jest Pokémon Lód i Fairy, więc myślę, że taki Rock Throw będzie dobry. I to bardzo. Świetnie, Kuba, walcz tam. Walcz o pierwsze swoje zwycięstwo. Pierwsza walka Rockruffa, pierwsze zwycięstwo, jak widzicie. Lily pokonana, czyż nie jest słodki? Jest. I słodko dostał kamieniem. Cieszę się, że mam Snowiego ze mną. O proszę, też nazywa Pokémon, nice. Dziękuję. Aha, dobra, powinienem teraz iść do Kiawe. Okej. Ja już wszystko wiem. A tak właściwie, to powiedzcie mi, czy z TM-ów nie mam jakiegoś czegoś lepszego z kamiennych ciosów, co nie? Przecież może coś ciekawszego mamy. O, na przykład Stone Edge'a mamy, to jest bardzo silny atak i on się go uczy. No świetnie. Rock Throw ma, słuchajcie, tylko 50 mocy. Natomiast ten atak ma no, to stówkę, co nie? 100 i 80 celności, bodajże w ten sposób to wyglądało. A ja uczysz się na przykład Sword Dance'a? Nie, ale Kaidus się uczy. <laughs> Ale jego robię pod specjalne ciosy. No Rock Slide też jest ciekawy. Tak się zastanawiam, czego jeszcze tutaj ciekawego mógłbym go nauczyć, co nie? Znaczy wiadomo, on się tam pewnie sam też uczy czegoś dobrego, no ale jak jest możliwość, żeby sobie posprawdzać, to w sumie chyba warto. Tylko się zastanawiam, patrzę tak na te ataki i nie wiem, czego on mógłby się uczyć. Nie no, Steel Winga na pewno się nie uczy. Na przykład jakiś, nie wiem, Power Up Punche też nie. Okej, Rollouta pewnie tak, ale jakieś Shadow Punche zwykłe. Nie, dobra, wiecie co, nie wiem. Możecie mi napisać, czego on tam jeszcze się ciekawego może nauczyć. Idziemy uzdrowić Pokemony i idziemy spotkać się z Kiawem. Kiawe, czyli tutaj gościem, który posiada Charizarda, z tego co kojarzę. Albo, znaczy na Charizardzie to on latał, a miał chyba tego Turtonatora, co nie? Chyba jego. No dobra, tak więc moi drodzy, jesteśmy tutaj, czy już sobie sprawdzam, żebym się nic tym razem nie pomylił. A, to z nim mogę, słuchajcie, dobra, polecieć dalej. Tak, zamierza wybrać się do swojego domu na wyspie Akala tym razem. Wiem, że chcesz zeksplorować inne wyspy. Porozmawiaj z Charizardem, kiedy będziesz gotowy. Oczywiście, że jestem gotowy. O, i Charizard nas przenosi, zobaczcie, na inne wyspy. Akala Island, okej. Spotkamy się na ranczu. A, no tak, bo on miał coś takiego, ta jego rodzina, co nie? Kiawe. Coś takiego było, to pamiętam.
Co? A, bo tutaj chyba jakieś w ogóle Pokemony atakowały, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj właśnie te alalańskie rattaty nie atakowały tego rancha, czy coś w tym stylu. Znaczy nie wiem, czy rancha akurat, ale coś tam takiego było, taki epizod, że atakowały w jakieś dane miejsce. Te Pokemony nie było wiadomo, jak je w ogóle powstrzymać. Czy byłem na ranczu? Nie, jeszcze nas tam nie było. Dobra, co tutaj mamy? Aha, czy chcesz, wiecie, poradę odnośnie wędkowania? Zapłać komuś, żeby robił to za ciebie. Genialna porada. Dobra, co my tu dalej mamy? Czekajcie, z tobą już rozmawiałem. Tutaj na północy chyba mamy rancho, czy na południu? Nie, na południu mamy statek. Ale nie biorą już na razie żadnych pasażerów, czyli tutaj się niestety no nie wybierzemy. A tu jest już Paniola Ranch, czyli miejsce, do którego musimy zmierzać. I mamy Taurosa. Ale Tauros jeszcze nam zmniejsza, tak wiecie co, zmienimy. Co prawda on by nam pewnie za dużo nie zrobił, bo Pokémon kamienny, chociaż nie no, Tauros jest, wiecie, to jest tak silny cwaniaczek, że no on zawsze coś może zrobić. Dobra, weź go załatw tym kolejnym Energy Ballem, brawo. A Kuba musi trochę podtrenować, wiecie, on dopiero tutaj ćwiczy, dopiero dołączył do drużyny. A, Taurosy tutaj były, no jasne, rancho z Taurosami, no, coś takiego było, Miltanki, Taurosy. Dobrze, dobrze, dobrze. O, i Mudbray, aczkolwiek na niego musimy uważać, słuchajcie, to jest Pokémon, bardzo fajny Pokémon. Taki Pokémon osioł, Pokémon tylko i wyłącznie typu ziemnego. Potem ewoluuje w Mudsdale'a, jeżeli się nie mylę. Tak się ten Pokémon nazywał, jest takim ogromnym, słuchajcie, takim, nie wiem, czy dalej osłem, czy bardziej koniem już wtedy, takim, no w sumie właśnie kim on jest po ewolucji, no bo w tej formie to jest taki ewidentny osiołek, a potem to w sumie przypomina trochę takiego, no coś takiego konia bardziej, no nie wiem. Dobra, mamy podwójną walkę. Kurczę, muszę sobie wziąć naszego roślinnego Pokesa na drugie miejsce, bo taki walczący obok Pikachu wyekspiony to nie, to za dużo wydaje mi się, no ale dobra, teraz niech sobie powalczy. O nie, detekt. Jak mogłeś zdetektować się? No i niestety nie oberwie z potężnego Stone Edge'a. Dobra, o, jeszcze zmniejszenie ataku. A wszystkim zmniejsza ten atak. Dobra, Helping Hand. Shadow Sneak, okej. Tak sobie pomagają, jak widzicie. Dobra, i Stone Edge nie trafia. No to jest niestety minus tego wszystkiego, że można tym łatwo nie trafić. No ale trzeba się z tym liczyć, niestety trzeba się z tym liczyć. Stone Edge, świetnie. Growlithe rozwalony. Dobra. Mamy to i tutaj już jest, czeka Kiawy, słuchajcie, cała masa miltanków i tym podobnych. Co nie? Tutaj w ogóle możemy wejść na to rancho. Oval Stone. Właśnie, co my tutaj ciekawego dostaniemy?
Amulet Coin, czyli coś, co można sobie pozarabiać hajs więcej. Mamo Milk, jest jeszcze jeden przedmiot i nim jest Mystic Water. Okej, ciekawe przedmioty. Aczkolwiek my, słuchajcie, już nie dziś, a w kolejnym materiale spotkamy się tutaj z Kiawe, zobaczymy, jaką on ma dla nas pracę, bo z tego co pamiętam, to on trochę przyuczał Asha do tego, jak się żyje na ranczu, coś w tym stylu było. Ale o to zobaczymy już wkrótce. Tak więc nie zapomnijcie, moi drodzy, zostawić oczywiście łapki w górę, jeżeli się podobało. Subskrybujcie kanał. Wybaczcie za to, że mam za szybko chyba trochę Rokrafa, ale no Kukuj mnie zmylił, bo powiedział, że on chce już do mnie dołączyć. No bywa. Ale to tyle. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!